Cześć wszystkim, sklep wędkarski Trotka. Mam tutaj takie w ręku oto pudełeczko, już Wam mówię, co to jest. S W, takie fajne inicjały na tutaj wieczku. Seria Walter, czyli Maros. Nowe przynęty od firmy Maros, która naprawdę bardzo fajnie w Polsce się przyjęła i mnóstwo ludzi na nie, na te przynęty łowiło swoje rekordy, wyniki e, bardzo wysokie i chwalili sobie, łowili, używali i do dzisiaj używają. I bardzo cieszę się, że Maros wypuścił coś tutaj mamy nowego. Są to przynęty, cztery nowe smaki, seria Racer Waftersy, rozmiar osiem do dziesięciu milimetrów, w podzielonym pudełeczku, do którego przyzwyczaił nas Maros, czyli w jednej części mamy osiem milimetrów, w drugiej dziesięć milimetrów. I ja Wam szybciutko wytłumaczę, jakie mamy smaki. Mamy N-Butrika, czyli tego, którego znacie i on jest najpopularniejszy w kolorze biało-różowym, czyli N-Butrik biało-różowy osiem do dziesięciu milimetrów. Mamy tutaj e, ananas banan, po węgiersku to napisali bananasz, e, żółto-biały. Och, pachnie ananasem i bananem. Do tego mamy tutaj połączenie white orange, czyli white to tutaj jest biało-pomarańczowy kolor, ale też oni w poprzedniej serii mieli w, w kolorze białym białą czekoladę i, i tutaj czuć, że to jest właśnie pomarańcza czekolada, biało-pomarańczowy kolor. No i ostatnia kuleczka, halibut, truskawka, różowo-brązowa. No i pachnie tak bardziej trochę truskawką niż tym halibutem, ale lekka nuta tej ryby tutaj jest. I słuchajcie, jeżeli chodzi o kształt, one tak bardziej przypominają kulki, ale jak się przyjrzycie, to to jest taki, nie wiem jak nazwać ten kształt, ale to nie jest do końca kulka, zaraz z bliska też to wam pokażę, że można to oczywiście zamontować na włos, na push stop, na bagnet, ale i na gumkę też się uda. Kształt troszeczkę takiej kuleczki, ale jest tutaj spłaszczony od góry i od dołu, także można zamontować fajne przynęty dwukolorowe, waftersy, które dobrze zawsze działały w bardzo ciekawych kolorach i smakach, także zachęcam, żebyście zobaczyli serię, seria Walter Racer od Marosa, cztery smaki, różne kolory, dwukolorowe. Myślę, że naprawdę ryby mogą się na to skusić. Także zapraszam na stronę internetową. Dzięki za oglądanie tego krótkiego filmiku. No i pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.